AMURTV. Jesteśmy nad zbiornikiem w Rogowie. Przygotowujemy zanętę. Mix tego, co ostatnio się sprawdzało, czyli kukurydza, wanilia zanęta, konopia. Zobaczymy, jak będzie na tym wypadzie. A puszczaliśmy zaraz sobie tutaj trochę peletu. Jest, pierwsza sztuka. O, jak walczy.
No chodź. Ja bez lewo. Powoli, bo zejdę. 0.
No.
56,5.
No, to ładnie.
Dobra.
Dobra. Chodź, idziemy. Tak ci wezmę.
Wcale nie mniejszy.
No, o! <laughs> Feścik.
No po takiej dłuższej przerwie. Patrz, zobacz, co tam się dzieje na wodzie. Patrz.
Czekaj.
Zobacz, Krystian, patrz.
Wiem.
Place jakie.
Nie. Bez wędka.
Nie da się odpiąć. Pa jak idą, patrz.
Przycisnę podajnie.
Cała ławica idzie, patrz.
No, ale pyszczek ma rozdarty.
Nie, większy.
O, rekord. Ja się... No nie, poczekaj może. Jeszcze matę wyciągniemy. 58.
No.
Rekord.
Ile ich tam szło?
No.
No. 5, 5. No 5, 5.
5, 6, nie okłamuj.
5, 6, 5. 5, 5, nie oszukuj. Nie dodawaj tu już centymetrów. No i co?
5, 6, co ty kłamiesz? Zobacz, że tu pysk jest nierówno. O, czekaj. O, widzisz? Karp. 25 kilo. Będzie 70, Janek. Zapowiadam ci. Nie no, 30 cm, Janek.
Ale się zaciął dziwnie. Daj przynajmniej to. Dobra, chodź, szybko. Zdjęcie.
Jest taki glucik, o. I do wody. Siedzi coś tam, jakiś maluch. Ale ostatni już dzisiaj.
Dobra. Daj go w lewo.
Ładny haczyk.
Co tam macie?
Śledzia.
Śledzika małego. Takiego. Jesteśmy już w połowieniu. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza. I widzimy się w odcinku na kanale. Siema.